Witam dzisiaj survivalową brać. No ja już kończę wychodzić powoli z grypy. Jeszcze dwie przesyłki. To się powinno spodobać wszystkim, którzy strugają różne kuksy, inne cuda z drewna. No, ale natomiast powinno najbardziej Was zaciekawić to. Produkt, który dla odmiany nie pochodzi z Chin, a z Kanady. Widzieliście może te kuchenki solarne za grube setki dolarów. No, to jest coś, co pozwoli taką zbudować. Proszę bardzo. Gustowny aluminiowy kuferek. Wszystko powolnie zapakowane. No, musi być, bo zawartość jest szklana. Proszę bardzo. Próżniowa bańka. Wyczerniona w środku. Generalnie jest to tak jak te tuby do solarów do grzewania słonecznego, ale który podgrzewa, pozwala zagotować wodę. W słoneczny dzień wnętrze podobno dochodzi do 200 stopni Celsjusza. Przy najbliższej okazji to sprawdzę. Jak widać, nie jest to tylko czarne z wierzchu, ale też złocony w środku. Pojemność około 200 ml. Trzeba tylko zrobić stosowny odbłyśnik. No i będziemy testować. Firma się nazywa North American Solar Solutions. Co ciekawe, można to kupić za jedyne 15 dolarów. Jedynie transport kosztuje trochę więcej. Ale linki Wam do aukcji eBayowskiej podam poniżej. A niebawem mam nadzieję, że jakiś prawdziwy review w terenie. Także zapraszam.